Cześć wszystkim, witajcie z powrotem na moim kanale. Dzisiaj chcę się z wami podzielić historią, która odmieniła moje życie i ukształtowała osobę, którą jestem dzisiaj. To opowieść o uporze, cierpliwości i o tym, jak najboleśniejsze słowa mogą stać się paliwem do osiągnięcia czegoś niezwykłego. Pamiętam, jak ciotka Elare zemdlała na środku sali, gdy uświadomiła sobie, co właśnie zrobiłam. To był moment, który czekałam całe życie, choć nigdy nie planowałam go w ten sposób. Jeśli jesteście gotowi na historię, która poruszy struny w waszych sercach i pokaże, że warto walczyć o siebie, zostańcie ze mną. Dajcie mi znać w komentarzach, czy kiedykolwiek poczuliście się niedoceniani. Uwielbiam czytać, jak daleko sięga moja historia i jak bardzo potraficie się z nią utożsamiać. Nie zapomnijcie kliknąć subskrybuj, aby nie przegapić następnego rozdziału. Dziękuję i teraz pozwólcie, że opowiem wam wszystko. Życie w cieniu. To była moja codzienność, niczym cienka warstwa kurzu osadzająca się na każdym wspomnieniu, każdym marzeniu. Nazywam się Maja, a ta historia zaczyna się wiele lat temu, w czasach, gdy byłam jeszcze dzieckiem, nasiąkałam słowami i osądami jak gąbka, która jeszcze nie nauczyła się wykręcać. Moja rodzina, choć kochająca i skromna, zawsze żyła w wyraźnym kontraście do bogatszej gałęzi, reprezentowanej przez moją ciotkę Elarę i jej córkę, moją kuzynkę Vanessę. Były uosobieniem wszystkiego, czego my nie mieliśmy, przepychu, beztroski i poczucia, że świat należy do nich. Pamiętam szczególnie dobrze wizyty u ciotki Elary w jej imponującym, pełnym marmurów i antyków domu na obrzeżach miasta. Każde wejście do tego miejsca było jak przekroczenie portalu do innego wymiaru, gdzie powietrze pachniało drogo i nieosiągalnie. W moich dziecięcych oczach Vanessa, o rok starsza ode mnie, była księżniczką. Miała idealnie ułożone włosy, ubrania z dziecięcych butików, a jej zabawki wyglądały jak wyjęte z magazynów. Ja, w moich prostych sukienkach szytych przez mamę, czułam się jak szara myszka, niepasująca do ich lśniącego świata. To był początek mojej niewidzialności. Ciocia Elare była kobietą o ostrej urodzie i jeszcze ostrzejszym języku. Jej słowa, niczym maleńkie, niewidzialne szpilki, wbijały się w moją delikatną psychikę, zostawiając mikroskopijne rany, które z czasem tworzyły jedną, dużą bliznę. Nigdy nie zapomnę popołudnia, gdy miałam osiem lat. Siedziałyśmy w ogrodzie ciotki, Vanessa opowiadała o swoich lekcjach jazdy konnej, a ja nieśmiało wspomniałam o tym, że zbudowałam z klocków zamek, który wydawał mi się arcydziełem inżynierii. Ciocia Elare, popijając mrożoną herbatę, skinęła głową z pobłażliwym uśmiechem. Majeczko, powiedziała, a jej głos był aksamitny, ale przesiąknięty jadem, to bardzo urocze. Ale wiesz, Vanesska zawsze była taka przedsiębiorcza. Od małego wiedziała, jak obracać pieniędzmi, jak zdobywać to, czego chce. Jestem pewna, że osiągnie w życiu wielkie rzeczy. A ty?
Cóż, ty zawsze byłaś taka cicha, prawda? Taka. Zwykła. Obawiam się, że nigdy nic nie osiągniesz, tak jak moja Vanesska. Słowa uderzyły mnie niczym fizyczny policzek. Poczułam, jak całe moje małe ciało sztywnieje. W tamtej chwili, w promieniach słońca sączących się przez korony drzew, zrozumiałam, że jestem gorsza. Że moja wartość mierzona jest metrem ich sukcesu, ich dostatku. To zdanie, nigdy nic nie osiągniesz, stało się refrenem mojego dzieciństwa. Powtarzało się w różnych wariantach przy każdym rodzinnym spotkaniu, każdej okazji, by podkreślić przepaść między mną a Vanessą. Gdy ja szłam do publicznego liceum, Vanessa kształciła się w elitarnej prywatnej szkole. Gdy ja myślałam o pracy dorywczej, by zaoszczędzić na studia, Vanessa dostawała nowy samochód. Ich sukces był jej dziedzictwem, moim cieniem. Były momenty, kiedy czułam się jak powietrze. Na rodzinnych zjazdach, kiedy ciocia Elare z dumą opowiadała o kolejnych osiągnięciach Vanessy, stypendiach, prestiżowych praktykach, podróżach, ja siedziałam cicho w kącie, niewidzialna. Moje własne, skromne sukcesy, dobre oceny, wyróżnienia w wolontariacie, pierwsze zarobione pieniądze były zbywane lekceważącym skinieniem głowy, jeśli w ogóle o nich wspomniałam. Och, to miło, Majuś, ale czy wiesz, co Vanessa osiągnęła w zeszłym tygodniu? Podpisała umowę na staż w międzynarodowej korporacji. To dopiero coś. Moje serce kurczyło się boleśnie. Czułam się, jakbym była z kartonu, podczas gdy one lśniły prawdziwym, szlachetnym kruszcem. Nie chciałam ich nienawidzić. Nie chciałam być zgorzkniała. Ale ból był realny, ciężki. Przy każdej próbie zbliżenia się do Vanessy, ta, choć nigdy nie była otwarcie okrutna, zawsze wydawała się niedostępna, zajęta swoimi sprawami, otoczona swoją aurą wyższości, której nieświadomie, ale skutecznie, broniła. Rozmawiałyśmy o makijażu, o modzie, o chłopakach, ale nigdy o moich ambicjach, moich lękach, moim poczuciu bycia niewystarczającą. To było jak rozmowa przez grubą szybę, gdzie słowa docierały z opóźnieniem i były zniekształcone. Nikt w mojej najbliższej rodzinie nie potrafił skutecznie mnie obronić. Moi rodzice, dobrzy i pracowici ludzie, uważali, że to taki urok ciotki Elary, że ona po prostu taka jest. Może nie widzieli, jak bardzo te słowa mnie ranią, albo nie wiedzieli, jak na nie zareagować, by nie eskalować konfliktu. Pozostawiali mnie samą z tym ciężarem. Długo zajęło mi zrozumienie, że nie mogę żyć dla czyjejś aprobaty. Musiałam znaleźć swoje własne źródło siły, swoje własne poczucie wartości. To był długi proces, pełen zwątpienia, łez w poduszce i cichych, gniewnych okrzyków w ciemności. Kiedy skończyłam szkołę, decyzja o pójściu na studia była dla mnie czymś więcej niż tylko edukacją, była aktem buntu, choć nikt o tym nie wiedział. Nie wybrałam prestiżowej uczelni, na którą wypadało pójść, ale państwową szkołę biznesową, która oferowała praktyczne umiejętności i program stypendialny.
Postawiłam na twarde dane, na liczby, na logikę, na wszystko, co wydawało się tak odległe od eterycznego świata Vanessy, pełnego artystycznych pasji i ekstrawaganckich projektów. Po ukończeniu studiów, wbrew oczekiwaniom ciotki Elary, która spodziewała się, że skończę na podrzędnym stanowisku, albo co gorsza, w ogóle nic nie znajdę, znalazłam pracę. Nie był to oczywiście staż w międzynarodowej korporacji, jak to miała Vanessa, tylko skromna posada analityka danych w małej firmie logistycznej. Warunki były spartańskie, pensja ledwo wystarczała na pokrycie rachunków i wynajem malutkiego pokoju. Dni były długie, wieczory jeszcze dłuższe, wypełnione dodatkowymi kursami online i książkami o finansach. Każda złotówka, którą mogłam zaoszczędzić, była odkładana na osobne konto, moje konto wolnościowe, jak je cicho nazywałam. Nie wiedziałam jeszcze, do czego mi się przyda, ale czułam, że potrzebuję poduszki finansowej, by kiedyś podjąć ryzyko. Ciocia Elare i Vanessa zdawały się to ignorować. Dla nich nadal byłam cichą Mają, która nigdy nic nie osiągnie. Vanessa, po powrocie z kilkuletniego pobytu za granicą, gdzie rozwijała swoje artystyczne pasje, założyła firmę. Była to butikowa marka luksusowych akcesoriów ręcznie robionych torebek, szali i biżuterii. Nazywała się V S Elegance. Z początku byłam zaskoczona, że podjęła się czegoś tak konkretnego. Jej matka oczywiście chwaliła się tym na lewo i prawo. Moja Vanessa stworzyła prawdziwe imperium. Luksus dla wybranych. Kto by pomyślał, że w tak młodym wieku osiągnie tak wiele? Te słowa, wypowiadane z dumą w głosie, nadal bolały. Bolały, bo utwierdzały mnie w przekonaniu, że jestem jedynie tłem dla ich lśniącej rzeczywistości. Tymczasem ja pracowałam. Nie chwaliłam się, nie opowiadałam o swoich godzinach spędzonych nad arkuszami kalkulacyjnymi, o frustracjach związanych z awariami systemów, o porannych dojazdach pociągiem. Uczyłam się każdego aspektu biznesu od łańcucha dostaw, przez marketing cyfrowy, po zarządzanie finansami i strategię. Z czasem moja mała firma logistyczna zaczęła rosnąć. Awansowałam, a moja pensja w końcu pozwoliła mi wynająć małe mieszkanie zamiast pokoju. Nadal oszczędzałam. Każda złotówka, każdy miesiąc, każdy rok to były kroki na mojej własnej, cichej ścieżce. Vanessa S. Elegance początkowo kwitła. Media społecznościowe były pełne jej pięknych, eterycznych zdjęć, celebrytki nosiły jej torebki. Ciocia Elare pęczniała z dumy, a jej słowa o mojej zwykłości stawały się jeszcze bardziej dosadne. W głębi duszy, mimo bólu, podziwiałam Vanessę za jej kreatywność i odwagę.
Wiedziałam jednak, że sam talent to nie wszystko. I tu właśnie, z moją analityczną naturą, zaczęłam dostrzegać pęknięcia. Jako analityk danych, szybko nauczyłam się rozpoznawać wzorce i luki. Zaczęłam nieoficjalnie śledzić rynek dóbr luksusowych, a także analizować, w miarę dostępnych publicznie danych, to, jak radzi sobie V S Elegance. Vanessa była wspaniałą projektantką, ale zarządzanie finansami i produkcją to była inna bajka. Widziałam wysokie koszty pozyskania klienta, niskie marże na niektórych produktach, a przede wszystkim chaotyczne zarządzanie zapasami i niewydolny łańcuch dostaw. Wiedziałam, że to kwestia czasu, zanim te problemy zaczną ją dusić. Moje własne przedsięwzięcie, które rozwijało się w tle, było tego przeciwieństwem. Postawiłam na efektywność, automatyzację i niszową specjalizację. Moja firma, nazwana Nexus Solutions, początkowo zajmowała się optymalizacją procesów logistycznych dla małych i średnich przedsiębiorstw. Z czasem rozszerzyłam działalność o doradztwo strategiczne i wdrażanie systemów zarządzania. Było to żmudne, wymagające i często niewdzięczne. Pracowałam po kilkanaście godzin dziennie, często w samotności. Nie miałam czasu na drogie kolacje ani na wykwintne podróże. Moje wakacje spędzałam na konferencjach branżowych, a rozrywką było czytanie raportów rynkowych. Rodzina Vanessy i ciotki Elary wiedziała jedynie, że Maja ma jakąś firmę doradczą. Traktowali to z góry, jako coś praktycznego, ale bez polotu, w przeciwieństwie do prawdziwego imperium Vanessy. To było dla mnie błogosławieństwem. Pozwoliło mi działać w ciszy, bez ich wścibskiego oka. Zbudowałam solidne fundamenty, stworzyłam zespół lojalnych i utalentowanych ludzi. Moja odporność rosła z każdą przeszkodą, z każdą nieprzespaną nocą. Determinacja, niegdyś szeptana, teraz była głębokim, pulsującym rytmem. Pewnego dnia, siedząc w moim biurze, przeglądając publiczne raporty finansowe branży, natrafiłam na coś, co zatrzymało mi oddech. V S Elegance miała poważne problemy z płynnością. Długi rosły, dostawcy zaczynali domagać się zapłaty, a sprzedaż spadała. Vanessa, być może zaślepiona swoim artystycznym duchem, nie dostrzegała lub ignorowała tych sygnałów. Ciocia Elare, z jej zamiłowaniem do luksusu, ale brakiem faktycznej wiedzy biznesowej, prawdopodobnie nie umiała jej pomóc, a jedynie finansowo podtrzymywała firmę, co było jak dolewanie wody do dziurawego wiadra. To był ten kluczowy punkt zwrotny. W tamtej chwili uświadomiłam sobie, że nie chcę się mścić. Chciałam wykazać się, pokazać, że mam wartość, a moje umiejętności są równie ważne, a może i ważniejsze, niż powierzchowny splendor. Chciałam też, wbrew pozorom, uratować to, co Vanessa zbudowała. Miała talent, ale brakowało jej struktury. Ja miałam strukturę i umiejętność tworzenia wartości.
Zaczęłam działać strategicznie. Skontaktowałam się z prawnikiem specjalizującym się w przejęciach i restrukturyzacjach. Stworzyliśmy plan. Zamiast otwarcie kupować V S Elegance, postanowiłam działać dyskretnie, przez podmioty zależne. Nie chciałam, by Vanessa ani ciocia Elare wiedziały, kim jest kupujący, aż do samego końca. To nie był akt zemsty, ale akt sprawiedliwości. Chciałam, by y prawda wybrzmiała, gdy już nie będzie odwrotu. Proces negocjacji trwał tygodniami, był męczący i skomplikowany. Z moimi prawnikami i doradcami finansowymi analizowaliśmy każdy dokument, każdą umowę. Vanessa, zdesperowana i wyraźnie zagubiona, godziła się na coraz więcej ustępstw. Widziałam jej bezradność i po raz pierwszy poczułam coś w rodzaju współczucia. Czy chciałam, by cierpiała? Nie. Chciałam, by zrozumiała, że sukces nie jest dany z góry, że wymaga pracy, dyscypliny i często niewdzięcznych decyzji. Chciałam też, by ciocia Elare zrozumiała, że jej słowa miały konsekwencje. W końcu, po miesiącach przygotowań, dzień podpisania umowy nadszedł. Ustaliłam, że ostateczne sformalizowanie przejęcia odbędzie się na małej uroczystości w prestiżowym hotelu w centrum miasta. Było to zaplanowane wydarzenie, mające upamiętnić nowy początek dla V S Elegance z udziałem prawników, doradców, a także, na wyraźne życzenie Vanessy, jej matki, ciotki Elary. Vanessa chciała, by jej matka była świadkiem tego ratunku, choć wciąż nie wiedziała, kto za nim stoi. Maja, jako przedstawiciel głównego inwestora, miała pojawić się na sam koniec, by dokonać finalnego podpisu i symbolicznego przejęcia sterów. Ubrałam się w elegancki, ale prosty garnitur. Wybrałam grafitowy odcień, który podkreślał moją postawę, bez ekstrawagancji, którą tak kochały ciotka Elare i Vanessa. We włosy wpięłam małą, srebrną spinkę pamiątkę po babci, mojej matce chrzestnej, która zawsze wierzyła we mnie, choć nigdy nie wyrażała tego na głos, by nie wywoływać złości ciotki Elary. Czułam się spokojna, wyważona, a jednocześnie w środku pulsowała we mnie ekscytacja, nerwy i głębokie poczucie spełnienia. To nie była zemsta, ale udowodnienie sobie i światu, że jestem warta, że moje lata ciężkiej pracy, moje poświęcenia, moja odporność miały sens. Weszłam do sali balowej hotelu. Była elegancko urządzona, z wysokimi oknami, przez które wpadało popołudniowe słońce. Przy długim stole, obitym zielonym suknem, siedziała Vanessa, blada, ale z wyraźną ulgą na twarzy. Obok niej, dumna i jak zwykle wyprostowana, siedziała ciocia Elare, popijając herbatę z filiżanki z cienkiej porcelany.
Rozmawiały z prawnikami, a ich głosy były ciche, ale wyraźne. Po drugiej stronie stołu siedzieli prawnicy i doradcy z mojej firmy, którzy do tej pory prowadzili negocjacje, ukrywając moją tożsamość. Ach, panie i panowie, oto nadchodzi główny inwestor. Powiedział jeden z moich prawników, wstając i wskazując na mnie. Wszyscy odwrócili się w moją stronę. Vanessa uniosła wzrok, a jej oczy, zazwyczaj pełne błysku, zwęziły się w niezrozumieniu. Ciocia Elare spojrzała na mnie, a jej pobłażliwy uśmieszek, z którym zawsze na mnie patrzyła, zdawał się wibrować w powietrzu. Podeszłam do stołu, moje kroki były pewne i zdecydowane. Nie było we mnie pychy, ani triumfu. Tylko głębokie, spokojne poczucie, że jestem dokładnie tam, gdzie powinnam być. Czułam na sobie wzrok wszystkich obecnych, a najbardziej intensywny był ten od ciotki i kuzynki. Dzień dobry, powiedziałam, a mój głos, choć niski, niósł ze sobą nowo nabytą pewność siebie. Cieszę się, że mogę być tutaj w tak ważnym momencie. Vanessa wstała. Maja? Zapytała, jej głos był zaledwie szeptem. Jej oczy skakały między mną a moim prawnikiem, próbując złożyć puzzle w całość. Zaskoczenie i szok malowały się na jej twarzy. Ciocia Elare, która właśnie unosiła filiżankę do ust, zastygła w bezruchu. Jej dłoń, ozdobiona lśniącymi pierścieniami, drżała. Spojrzała na mnie, a jej oczy, które zawsze patrzyły na mnie z góry, teraz wypełniły się niedowierzaniem, a potem, stopniowo, zrozumieniem. I ten moment, ten moment, kiedy uświadomiła sobie pełny sens moich słów i obecności. To niemożliwe, wydyszała ciocia Elare, jej głos był cienki jak papier. Maja? Ty? Ale jak? Nie odpowiedziałam od razu. Podeszłam do krzesła na czele stołu, które stało puste, czekając na głównego inwestora. Usiadłam. Spojrzałam prosto w oczy ciotki Elary. Zobaczyłam w nich odbicie minionych lat, wszystkie te słowa, które wypowiedziała, wszystkie porównania, wszystkie lekceważące spojrzenia. Ciociu Elaro, powiedziałam spokojnie, patrząc na jej twarz, która zmieniała kolory niczym kameleon. Pamiętasz, co mi zawsze mówiłaś? Że nigdy nic nie osiągnę, tak jak Vanesska? Że jestem cicha, zwykła, bez polotu? Jej usta otworzyły się, ale nie wydobył się z nich żaden dźwięk. Jej wzrok zjechał na dokumenty leżące na stole umowy przejęcia, logo mojej firmy, Nexus Solutions, widoczne na każdej stronie. Zaczęła łączyć fakty. Moje lata pracy w cieniu, moje nudne studia, moja zwykła firma doradcza. To wszystko ułożyło się w logiczną całość, którą ona przez lata celowo ignorowała. No właśnie, kontynuowałam, a mój głos nabierał delikatnej, ale stanowczej tonacji. To ja jestem kupcem. To ja, Majeczka, która nigdy nic nie osiągnie, kupiłam firmę twojej córki.
Z całym szacunkiem dla jej talentu, Vaneska potrzebowała struktury, a nie tylko wizji. Moja firma, Nexus Solutions, oferuje właśnie to. I tak, odkupiłam V S Elegance. Wierzę w jej potencjał, ale wymagała restrukturyzacji. Jej twarz, która jeszcze przed chwilą była dumna i pewna siebie, teraz była szara, jakby cała krew odpłynęła z jej lica. Oczy Elary, niegdyś tak oceniające, rozszerzyły się, a jej źrenice zdawały się tonąć w niedowierzaniu. Vanessa stała obok niej, milcząca, zaszokowana. Reszta obecnych w sali prawnicy, doradcy zachowywała się z profesjonalnym spokojem, choć czułam, że powietrze gęstnieje od niewypowiedzianych emocji. Ich dyskretne spojrzenia w moją stronę mówiły wszystko. Ciocia Elare odsunęła krzesło z hukiem. Dłoń, którą trzymała na stole, zaczęła drżeć coraz mocniej. Nagle jej oddech stał się urywany, krótki. Złapała się za pierś. Niemożliwe, to, to musi być pomyłka, wykrztusiła, a jej głos był pełen paniki. Moja Vaneska. Nie. Ty? Ty nie możesz. Jej wzrok zatrzymał się na mnie, pełen nienawiści, ale przede wszystkim przerażającej, obezwładniającej świadomości. Świadomości, że przez lata kpiła z osoby, która teraz, w jednej chwili, obróciła jej świat do góry nogami. Zdała sobie sprawę z ironii, z własnej arogancji, z tego, że to niewidzialna Maja osiągnęła więcej, niż kiedykolwiek ona mogłaby sobie wyobrazić, w sposób, o którym jej się nawet nie śniło. Jej duma, jej status, wszystko, co obudowała na swoim wyższym położeniu, rozpadło się w proch. Potem to się stało. Jej oczy przewróciły się w głąb głowy, a całe jej ciało osunęło się bezwładnie. Filiżanka z hukiem upadła na ziemię, rozbijając się w drobny mak, a jej zawartość rozlała się po lśniącym parkiecie. Ciocia Elare, z szokującym, głośnym westchnieniem, po prostu osunęła się na podłogę. Zemdlała. W sali zapadła cisza, przerywana jedynie nerwowymi szeptami. Vanessa podbiegła do matki, klęknęła obok niej, wzywając jej imię. Nagle cała jej wyniosłość zniknęła, ustępując miejsca czystej, dziecięcej panice. Moi prawnicy natychmiast wezwali pomoc. Hotelowy personel, przeszkolony do takich sytuacji, pojawił się niemal natychmiast, oferując pierwszą pomoc. Nie ruszyłam się. Siedziałam tam, spokojna, pozwalając, by wydarzenia toczyły się swoim tempem. Nie czułam triumfu. Czułam ulgę. Ulga, że to, co było niewypowiedziane przez tak wiele lat, w końcu wybrzmiało.
Ulga, że nie muszę już żyć w cieniu cudzych osądów. Po kilku minutach ciocia Elare odzyskała przytomność. Była blada, jej oczy były szeroko otwarte, a na twarzy malował się przerażający lęk. Spojrzała na mnie, a w jej spojrzeniu nie było już wyższości, tylko czysty strach i upokorzenie. Kiedy sanitariusze hotelowi zajmowali się nią, proponując wezwanie pogotowia, Vanessa, nadal zaszokowana, ale z pewną dozą nowej pokory, spojrzała na mnie. Maja, powiedziała, a jej głos był cichy, złamany. Ja nie miałam pojęcia. Wstałam. Podeszłam do stołu i wzięłam ze sobą dokumenty. Wiem, Vanesso. To było celowe. Nie chciałam, by to był osobisty atak, ale musiałaś zrozumieć. Musiałaś zrozumieć, że to, co nazywałaś biznesem, wymagało czegoś więcej niż tylko wizji. Wymagało ciężkiej pracy, dyscypliny i strategicznego myślenia. Tego wszystkiego, z czego ciocia Elare ze mnie drwiła. Wzrok Vanessy opadł na ziemię. Nie broniła się. Jej dotychczasowy świat, zbudowany na fundamencie matczynego wsparcia i niekwestionowanej pozycji, właśnie się zawalił. A co teraz? Zapytała cicho. Spojrzałam na nią. Nie czułam nienawiści. Czułam pewną sympatię. Była utalentowana, ale zagubiona. Teraz, odpowiedziałam, teraz możesz udowodnić sobie, Vanesso, że jesteś w stanie pracować w rzeczywistości, która nie opiera się na twoim nazwisku, ale na twojej wartości. Oferuję ci stanowisko dyrektora kreatywnego w V S Elegance, która teraz będzie częścią Nexus Solutions. Będziesz odpowiedzialna za projekty i design. Ale zarządzanie, finanse, logistyka to należy do mnie i mojego zespołu. Będziesz musiała pracować pod moimi zasadami, udowodnić swoją wartość, tak jak ja udowadniałam ją przez lata. Vanessa uniosła wzrok, a w jej oczach dostrzegłam iskrę nadziei, pomdrugeszaną z zaskoczeniem. Nie spodziewała się litości, a tym bardziej szansy. To nie była litość. To było strategiczne posunięcie. Jej talent był wartością, którą chciałam wykorzystać. Ciocia Elare, podnoszona przez sanitariuszy, słyszała każde słowo. Jej wzrok utkwiony był we mnie, mieszanka szoku, upokorzenia i jakiegoś dziwnego respektu, którego nigdy wcześniej u niej nie widziałam. Nie była w stanie nic powiedzieć. Jej twarz była skamieniała. Wyszłam z sali, pozostawiając za sobą chaos i porządek. Wychodząc, minęłam kilku członków rodziny, którzy pojawili się na wieść o wydarzeniach. Ich oczy, wcześniej obojętne, teraz patrzyły na mnie z mieszanką podziwu i szoku. Nie musieli nic mówić. Ich spojrzenia mówiły wszystko. Moja niewidzialność właśnie się skończyła. Minęło kilka miesięcy od tamtego dnia. Ciocia Elare, choć fizycznie odzyskała siły, psychicznie była inną osobą.
Już nigdy nie rzucała w moją stronę lekceważących uwag. Gdy spotykaliśmy się na rodzinnych uroczystościach, co działo się rzadko, unikała mojego wzroku, a gdy już musiała ze mną rozmawiać, jej głos był ostrożny, niemal potulny. Zdała sobie sprawę z tego, jak bardzo się myliła, i to ją złamało. To nie było zwycięstwo, którego szukałam. Nie chciałam jej cierpienia, chciałam tylko, żeby uznała moją wartość. Ale jej żemdlenie, jej reakcja to był symboliczny koniec mojej długiej walki o uznanie. Vanessa? Vanessa przyjęła moją ofertę. Początki były trudne. Musiała nauczyć się dyscypliny, harmonogramów, budżetowania. Ale z czasem, ku mojemu zaskoczeniu, okazała się sumiennym i zaangażowanym pracownikiem. Jej kreatywność, połączona teraz z moją strukturą, zaczęła przynosić efekty. V S Elegance, pod nowym zarządem, zaczęła odzyskiwać dawny blask, stając się dochodową częścią Nexus Solutions. Nasza relacja, choć nadal profesjonalna, zmieniła się. Nie ma już w niej tej niewidzialnej bariery. Jest wzajemny szacunek. A ja? Ja znalazłam spokój. Słowa ciotki Elary, nigdy nic nie osiągniesz, już mnie nie ranią. Stały się przypomnieniem o sile, jaką odkryłam w sobie, o determinacji, która prowadziła mnie przez lata ciężkiej pracy. Zrozumiałam, że prawdziwy sukces nie polega na zewnętrznych symbolach bogactwa czy uznania innych, ale na wewnętrznym poczuciu wartości i spełnienia, które zdobywa się poprzez wierność sobie i swoim zasadom. Ta historia, choć dramatyczna w swoim szczytowym momencie, jest dla mnie przede wszystkim opowieścią o drodze. Drodze, którą przebyłam od małej, niewidzialnej dziewczynki do kobiety, która zbudowała coś z niczego, wbrew wszelkim przeciwnościom. To była droga od ciszy do głosu, od wiktymizacji do wzmocnienia. To historia o tym, że czasami najpotężniejsze zwycięstwa są te, które osiąga się w ciszy, a ich efekt jest tak zaskakujący, że może dosłownie powalić kogoś z nóg. I to by było na tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że ta historia rezonowała z wami. Czasami najtrudniejsze bitwy to te, które toczymy po cichu, ale to właśnie one budują naszą prawdziwą siłę. Rodzina to nie ten, kto robi największe show, ale ten, kto się pojawia, wspiera i wierzy w ciebie, nawet gdy reszta cię lekceważy. A jeśli nikt w ciebie nie wierzy, musisz wierzyć w siebie najmocniej. Dziękuję, że tu jesteście. Jeśli ta historia cię poruszyła, chciałbym usłyszeć twoje przemyślenia w komentarzach. Zostawcie komentarz poniżej, czytam każdy i zawsze staram się odpowiadać. Poświęćcie chwilę, aby polubić ten film, jeśli wam się podobał, i udostępnijcie to komuś, kto musi usłyszeć, że nie jest sam. Kliknijcie subskrybuj i włączcie powiadomienia, żeby nie przegapić kolejnych opowieści o życiu. Pamiętajcie, że wasze historie mają tutaj znaczenie. Będzie więcej. Zostańcie blisko, dziękuję za bycie tutaj.